W domu i niezdrowo. Dlatego wymyśliliśmy coś, co prawda nie dla was, bo tutaj takich osób nie ma. Wymyśliliśmy coś takiego, wpadliśmy na taki genialny pomysł jak otworzenie e, ośrodka e, odchudzającego o nazwie Feel Free.
Od K G.
Od K G, bardzo ładnie, sobie też. E, nasze hasło: zrzuć z siebie ciężar. Dobre, nie?
Nam się bardzo, nam się bardzo podoba.
Nazwa by bardziej odpowiadała poczuj się lżejszy może.
No o to chodzi mniej więcej, tak? Feel free, czyli no, tak się człowiek czuje, znam to, znaczy wiem to po sobie, bo ważyłem więcej, ważę mniej i się inaczej czuję.
Pod koniec, pod koniec prezentacji pokażę muskuły.
E, Okej. Okay. Jak chcemy zareklamować nasz, nasz ośrodek? Przede wszystkim jeśli chodzi o reklamę, to co najważniejsze, czyli z ust do ust, to myślę, że to przyjdzie z biegiem czasu.
Co jest, co jest
Z ust do ust, no.
Marketing szemrany.
Serio. Tak.
Bez skojarzeń.
Ale chcemy się głównie oprzeć na internecie i na takich stronach fachowych dla osób, które chcą się odchudzać, dla strony z zdrową żywnością.
Nie wyrażam zgody.
Chodzi o, o stronę fachową.
Jakby reklama, reklama kierunkowa, nie, nie na billboardach, nie na jak, jakichś mediach masowych, bo to są koszty i wcale niekoniecznie musimy
Dokładnie.
Znaczy głównie internet.
dotrzeć. Tak. Internet, czyli portale z, ze zdrową żywnością, z, z jakimiś poradami odchudzającymi.
Na McDonald's kropka p l.
O.
No na przykład, nie? E, sałatę tam też używali. E, I e, to, co chcielibyśmy jeszcze zrobić, e, wykupić pierwszą pozycję w Google, to znaczy, żeby być widocznym. Jak ktoś będzie szukał jakiegoś, no to powiedzmy odchudzanie, tak. E, tak jak mówię, opieramy się tylko i wyłącznie głównie na internecie.